Partnerem filmu jest sklep ASCOIN, posiadający szeroką ofertę produktów z metali szlachetnych. Z usług dealera można skorzystać internetowo lub stacjonarnie w salonach w Rzeszowie oraz w Warszawie, który funkcjonuje teraz pod nowym adresem. Firma przygotowała kod rabatowy MONECIARZ, którego szczegóły widoczne są teraz na ekranie. Linki i detale oferty znajdują się w opisie. Rok 2024 niewątpliwie był bardzo dobry dla srebra. Rozpoczął się on od poziomu 24 dolarów za uncję trojańską, co było wartością dość typową dla poprzednich 2-3 lat. Pierwsze dwa miesiące nie zapowiadały jeszcze niczego ciekawego, bo wspomniany przed chwilą poziom był utrzymywany, a na polskim rynku pojawiały się wtedy okazje, podczas których monety jednouncjowe z kanonu można było kupować za kwoty nawet poniżej 105 zł. Nie wahałem się z tego korzystać i mój zbiór powiększył się wtedy o ładne kilka tub menniczych. Wszystko to skończyło się wraz z początkiem marca 2024 roku, kiedy cena srebra rozpoczęła wyraźny ruch w górę i w połowie kwietnia otarła się o wartość 30 dolarów za uncję. Potem był chwilowy spadek, przez co na początku maja zobaczyliśmy wartości tylko lekko przekraczające 26 dolarów, ale następnie znów zobaczyliśmy szybki wzrost, który pod koniec maja zaowocował przekroczeniem wartości 32 dolarów. Przez następne dwa miesiące cena poruszała się bokiem, a na początku sierpnia znów pojawił się dołek, ale po nim ruch w górę był kontynuowany, przez co w drugiej połowie października atakowany był poziom 35 dolarów. Wartość ta nie została jednak złamana i rok zakończył się spadkiem do poziomu lekko poniżej 29 dolarów. Powodów do narzekań nie było jednak żadnych, bo i tak dało to sumaryczny roczny wzrost lekko przekraczający 20%. Gdy ktoś myślał, że po tak dobrym roku będziemy mieli jakąś chwilę wytchnienia, srogo się pomylił. Pierwsze miesiące 2025 roku pokazały bowiem szybkie wzrosty, przez co pod koniec marca srebro znów zaczęło atakować poziom 35 dolarów. Ten atak się jednak nie powiódł, a chwilowy triumf zaczęły święcić niedźwiedzie, które niedługo potem zrzuciły ceny do wartości lekko przekraczającej 28 dolarów za uncję. Z dzisiejszej perspektywy widać, że to była doskonała okazja do zakupów, bo później do głosu doszły byki. Rozpoczął się trwający do teraz rajd, w którym nie było wyraźniejszych korekt. Poziom 35 dolarów, od którego kurs już dwa razy się odbijał, został przełamany na początku czerwca, natomiast wartość 40 dolarów osiągnięto na samym początku września. W ostatnich dniach cena spot zaczęła zbliżać się do 45 dolarów, czyli do wartości, której nie widzieliśmy od ponad 14 lat.
To, jak mocne jest ostatnio srebro, dobrze pokazały wydarzenia z okolic 17 września. Jeszcze 16 notowania podeszły pod wartość 43 dolarów, ale nie została ona złamana, a to spowodowało pojawienie się ruchu w dół. Był on dość szybki, bo dzień zamknął się wartością 42,56 dolara, ale rankiem 17 września spadki były kontynuowane i to w podobnie szybkim tempie, przez co cena została zrzucona do 41,1 dolara. W kilkanaście godzin zobaczyliśmy więc spadek o prawie 4,5%. Grający na wzrosty stawili jednak opór i w kolejne kilka godzin cena znów wróciła do 42 dolarów, po czym nastąpił kolejny atak grających na spadki, którzy znów sprowadzili cenę do okolic 41 dolarów. Potem sytuacja się powtórzyła, znów kontra niedźwiedzi, rankiem 18 września spadki do trochę ponad 41 dolarów, ale następnie byki powiedziały dość tej zabawy. Rankiem 19 września złamany został poziom 42 dolarów, a wieczorem 43. Kolejnego dnia przekroczona została wartość 44 dolarów, natomiast 23 września notowania zbliżyły się do 44,5 dolara za uncję. Dzień później trzymały się poziomu około 44 dolarów, a 25 września przed południem znów zobaczyliśmy świeczkę w górę, w trakcie której został złamany poziom 45 dolarów. Warto tutaj jednak pamiętać, że w przypadku srebra wciąż daleko jesteśmy od wartości rekordowych. Tutaj mamy do złamania poziom prawie 50 dolarów, który był osiągnięty na przełomie kwietnia i maja 2011 roku. Jeśli uwzględnimy oficjalną amerykańską inflację, wartość z 2011 roku odpowiada dzisiejszym 70 dolarom. Żeby realnie przełamać rekord sprzed ponad 14 lat, cena srebra musiałaby wzrosnąć jeszcze o ponad 50%. Mamy więc naprawdę sporo przestrzeni do wzrostów. Jednocześnie wydarzenia z 2011 roku są dobrym przykładem tego, że w przypadku srebra warto zachować zimną głowę. To, co działo się niedawno, na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę optymistycznie. Przecież ostatni miesiąc dał wzrosty ponad 16%, ostatnie 3 miesiące prawie 24%, od początku roku cena wzrosła o ponad 55%, w 2 lata 94%, a w 3 o prawie 145%. Nic tylko zacierać ręce i liczyć zyski. Ale czy na pewno? Przecież kryzys bankowy z 2008 roku zrzucił cenę srebra do poniżej 9 dolarów za uncję. Rok 2009 notowania rozpoczęły z wartością 10,67 dolara, a zakończyły na poziomie 17,38. Wzrost sięgał więc imponującej liczby prawie 63%. Jakby tego było mało, do początku 2011 roku ceny wzrosły do 29,11 dolara, a więc o kolejne ponad 67%, a potem w 5 miesięcy o kolejne ponad 70% do rekordowej wartości 49,8 dolara za uncję. W sumie od początku listopada 2008 roku do końca kwietnia 2011 roku, a więc w 2,5 roku, wzrost wyniósł prawie 500%.
Dla tych, którzy wtedy uwierzyli w moc srebra, historia nie skończyła się dobrze. Kolejne lata pokazywały sukcesywne spadki, przez co na przełomie 2015 i 2016 roku notowania spadły do nawet poniżej 14 dolarów za uncję. Od ATH ceny runęły więc o ponad 72%. Jak doskonale wiemy, tych spadków nie odrobiliśmy do dzisiaj. Kto uwierzył w moc srebra w 2011 roku, wciąż rwie sobie włosy z głowy. Zanim popadniemy jednak w skrajny pesymizm, rzućmy okiem na notowania w naszej walucie, bo tutaj było jeszcze ciekawiej. ATH z 2011 roku w tym przypadku wynosiło 133 zł i 85 groszy. Zostało ono złamane już 21 października 2024 roku i od tego czasu cena zdążyła ustanowić kolejne ATH już ładne kilka razy. Poziom 140 zł został złamany w lipcu bieżącego roku, poziom 150 zł na początku września, a w ostatnich dniach pękło 160 zł. Cały ostatni tydzień to w zasadzie rekord za rekordem. Dnia 22 września było to lekko ponad 159 zł, 23 września 160 zł i 44 grosze, 24 września 161 zł i 19 groszy, natomiast 25 września troszkę ponad 164 zł. Od początku roku mamy więc wzrost o ponad 36%, w 2 lata o prawie 62%, a w 3 o prawie 80%. Te wartości dość skutecznie pokazują, że na srebrze dało się zarobić, co nie zmienia faktu, że w komentarzach pod moimi filmami co chwila pojawiają się uwagi malkontentów, którzy twierdzą coś wręcz przeciwnego. Co ciekawe, nie muszą oni mocno mijać się z prawdą, bo punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Srebro nie dość, że jest aktywem znacznie bardziej zmiennym niż złoto, to na dodatek jest jeszcze wyraźnie bardziej wymagające inwestycyjnie. To nie jest samograj, w którym kupujemy i sprzedajemy byle kiedy i u byle kogo. Żeby się o tym przekonać, wystarczy spojrzeć na ceny kanonicznego bulionu. W momencie pisania scenariusza do tego filmu, czyli rankiem 25 września 2025 roku, najtańsze monety bulionowe z kanonu można nabyć za kwotę około 191 zł. W tym samym momencie są dealerzy, którzy potrafią te same walory oferować za niespełna 240 zł, czyli prawie 25% drożej. W skupie mamy podobnie duże różnice. Najlepsze ceny, jakie jesteśmy w stanie uzyskać, to poziom 182-183 zł. Jednocześnie są dealerzy, którzy za te same monety są w stanie oferować cenę spot, czyli okolice 155-165 zł. Jakie są tutaj wnioski? Jeśli kupujemy dobrze i dobrze sprzedajemy, spread, czyli różnica procentowa pomiędzy zakupem i sprzedażą, nie przekroczy 5%. Natomiast jeśli zrobimy na odwrót i kupimy tam, gdzie jest najdrożej, a sprzedamy tam, gdzie oferują najgorsze ceny, ten sam spread wyniesie nawet 50%.
Tak wysoka wartość spreadu jest w stanie zabić większość naszych zysków. A sytuacja będzie jeszcze gorsza, gdy pozbędziemy się dyscypliny zakupowej, a przez to będziemy poddawać się FOMO i kupować w dziwnych momentach, w które ostatnie lata naprawdę obfitowały. Mieliśmy bowiem akcje typu Silver Squeeze, problemy z dostawami czy chwilowe wahnięcia, w trakcie których nawet 2-3 lata temu bulion u droższych dealerów kosztował 140, 150 czy nawet 160 zł za uncję. Jeśli teraz sprzedamy go byle gdzie, uzyskując te same 160 zł czy nawet 170-180, nie zarobimy nawet na inflację. Jeśli jednak robimy zakupy z głową i jednocześnie jesteśmy nastawieni na okresy inwestycji sięgające co najmniej 5-10 lat, o wyniki srebra nie powinniśmy się martwić. Jako dowód mogę pokazać Wam wykres stopy zwrotu z mojego srebrnego portfela. W czasie 5,5 roku mam na nim zwrot przekraczający 151%. Warto odnotować, że w tym samym czasie SP500 dał zarobić 142%, WIG20 tylko 18%, a oficjalna inflacja CPI wyniosła ponad 52%. Mówiąc krótko, ja na srebro zupełnie nie narzekam. Trochę straszyłem Was jednak tym, co wydarzyło się po maksimum z 2011 roku, gdy przez następne 5 lat srebro sukcesywnie taniało. Czy obecnie mamy szansę na powtórkę tego scenariusza? Po pierwsze, półtorej dekady temu srebro zanotowało wzrost o około 500% w 2,5 roku i dopiero potem pokazało spadki. Obecnie, w czasie niespełna 3 lat, zanotowaliśmy wzrost od lokalnego minimum w okolicach 18 dolarów do 45 dolarów obecnie, czyli o około 150%. Do 500% mnóstwo jeszcze brakuje. Po drugie, w dolarach wciąż nie mamy jeszcze ATH, nie mówiąc już o ATH uwzględniającym inflację, do którego brakuje kolejnych ponad 50% wzrostu. Po trzecie i chyba najważniejsze, obecna sytuacja jest zupełnie inna niż ta, z którą mieliśmy do czynienia kilkanaście lat temu. W tamtym okresie mieliśmy spory odwrót od metali szlachetnych. Złoto było nazywane barbarzyńskim reliktem, a banki centralne krajów zachodnich wciąż pozbywały się go ze swoich skarbców. Cena królewskiego metalu spadała i ciągnęła za sobą srebro. Obecnie sytuacja jest dokładnie odwrotna. Banki centralne kupują złoto prawie na wyścigi, a poziomy ich zakupów sięgają rekordowych wartości. W 2022 roku wartość zakupów osiągnęła poziom 1080 ton, w 2023 1051 ton, a w 2024 ponad 1089 ton, co było rekordem wszechczasów. Natomiast pierwsza połowa 2025 roku zakończyła się wynikiem ponad 415 ton. Złoto idzie więc szybko w górę i ciągnie za sobą srebro. Na tym nie koniec. Po maksimum z 2011 roku mieliśmy aż 5 lat z rzędu, w których rynek pokazywał nadwyżkę srebra na rynku. Teraz sytuacja jest dokładnie odwrotna. Od 2019 roku przez 6 lat z rzędu mieliśmy deficyt srebra.
Prognozy na rok 2025 mówią, że ten deficyt nie tylko zostanie utrzymany, ale sięgnie prawie 188 milionów uncji. Skumulowany deficyt za lata 2019-2025 ma wynieść w sumie prawie 1,2 miliarda uncji. To więcej niż obecne całoroczne światowe zapotrzebowanie na srebro. Perspektywy na to, że ów deficyt będzie wyraźnie mniejszy w kolejnych 5-10 latach, nie są zbyt duże. Przemysł zgłasza na ten metal coraz większe zapotrzebowanie, bo potrzebujemy go praktycznie wszędzie. W przypadku innych metali możemy się zastanawiać nad ich przyszłością w zależności od tego, czy będziemy produkować więcej samochodów spalinowych, czy też hybryd lub aut elektrycznych. Dla srebra nie ma to dużego znaczenia, bo prawie każdy z tych typów aut wymaga zużycia około jednej uncji srebra. Do tego dochodzi wyraźny wzrost zapotrzebowania związany z produkcją paneli słonecznych. Zielony ład zielonym ładem, ale nawet Chiny stawiają panele na potęgę i to w tempie znacznie większym niż pozostała część świata. Nie bez znaczenia jest też fakt, że po ostatnich wzrostach ceny złota część osób zainteresowana zakupem biżuterii może chętniej spoglądać na tańsze srebro niż na bardzo drogie złoto. Nie jest więc wykluczone, że zobaczymy tutaj przepływ klientów, co jeszcze pogłębi deficyty srebra na rynku. Nie widzę więc większej przestrzeni do naprawdę dużej korekty na srebrze. Tym bardziej, że jeśli spojrzymy na wykres prezentujący stosunek ceny złota do ceny srebra, czyli tzw. Gold to Silver Ratio, zobaczymy, że sięga on obecnie około 83-84. W ostatnich miesiącach spadł on wyraźnie, ale wciąż jest troszkę powyżej średniego poziomu, który był notowany w latach 2023-2024. Warto przypomnieć, że w czasach historycznych, gdy oba metale pełniły funkcję monetarną, ów stosunek wynosił tylko 13-15. Gdy spojrzymy na wydobycie, możemy zobaczyć, że roczne wydobycie złota w 2024 roku wynosiło 3646 ton, natomiast srebra prawie 26 tysięcy ton, a więc tylko troszkę ponad 7 razy więcej. Rzecz jasna nie wierzę, że znów wrócimy do tak niskich wartości, ale obecny poziom sięgający wyraźnie powyżej 80 też nie wydaje się logiczny. Bardziej naturalnym poziomem byłyby tutaj wartości sięgające 50-70, co sugeruje, że srebro wciąż ma jeszcze potencjał do wzrostu. Oczywiście srebro jest bardzo kapryśne i na tym rynku dużo może się zdarzyć. Recepta na te kaprysy jest jednak tylko jedna. To mądre i regularne zakupy z perspektywą czasową nie roku czy dwóch, ale co najmniej dekady. Życzę Wam więc samych mądrych decyzji i ufam, że pozwolą Wam one cieszyć się naprawdę godziwymi stopami zwrotu. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę i szczególnie mocno pozdrawiam tych, którzy dotrwali do końca. Do następnego razu. Partnerem filmu jest sklep ASCOIN, posiadający szeroką ofertę produktów z metali szlachetnych. Z usług dealera można skorzystać internetowo lub stacjonarnie w salonach w Rzeszowie oraz w Warszawie, który funkcjonuje teraz pod nowym adresem. Firma przygotowała kod rabatowy MONECIARZ, którego szczegóły widoczne są teraz na ekranie. Linki i detale oferty znajdują się w opisie.